Jeśli chcesz szybko i bezpiecznie kupić bądź wymienić swoje skiny, no to zapraszam Cię na Pirate Swap, a z kodem KROKO 35% więcej do doładowania. Przypominam, że wróciły natychmiastowe wpłaty na csgo-skins, a więc oczywiście jakbyś chciał sobie kliknąć, to oczywiście wpisujesz tutaj kodzik KROKO i natychmiastowo możesz sobie wpłacić oczywiście skinami, tak? No bo natychmiastowe wpłaty do skinów. Oczywiście kodzik KROKO da Ci 10% więcej do każdej wpłaty. Dodatkowo skrzynka na start za free, i jak skinami wpłacasz, to jeszcze prezent możesz za free sobie dostać. No i oczywiście dla osób, które z kodem KROKO wpłacają, no to takie piękne skiny gościu na się czekają. Na każdego tak naprawdę jest podbita szansa na wygraną, więc bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. A my... O kurczę, ale tu bitewka, wrzuca boty, dobra, kliknę sobie. Zaszalejemy, 3200 koszt tej bitwy. No i zobaczmy, jak to chodzi. Same jestery, no jestem tutaj naprawdę pełen optymizmu do tej bitwy, no tylko właśnie, no musi coś ciekawego nam tutaj rzucić, więc zobaczymy, jak będzie chodzić. Jestem Mieszkaczan, tylko fire dla nas, ale to jest no niezbyt tutaj wiele. Para, patrz, do trafienia jest nawet ty. Wini, dawaj. Kurwa. No tu glovesy, o, ta skrzynia 1300. Większość tak naprawdę, aha, tego co wydaliśmy. No, 1700, no niezbyt to opłacalna bitwa była, <laughs> trzeba sobie powiedzieć. No i idziemy teraz na skrzyneczki dalej, weźmiemy sobie może te skrzynki Divine z 5 takich wrzućmy 5 Infernali i zobaczmy, jak to chodzi. 2000 prawie koszt takiej bitewki, więc zobaczmy tutaj, która skrzynka okaże się lepsza i czy przede wszystkim uda nam się tą bitwę wygrać, tak? Tutaj do trafienia mamy Divine Case, Infernal też do tego, więc... Znaczy, czekaj, a co? W sensie mi chodziło o skiny. Do trafienia, nie wiem czemu tak to powiedziałem, wytyfy. W Divine Case oczywiście mamy zielone... Kurwa, jakie zielone? Panie prowadzący, co ty mówisz? Niebieskie rękawiczki Amphibious za 10 koła minimum, 35 max. A tutaj z kolei mamy podobne bardzo rękawice, też sportowe, za 15 koła minimum, maksymalnie 40, nawet 2 kolarza. Więc no gigantyczne tutaj są wartości tych rękawic. No tylko właśnie, żeby je trafić, to pewnie jakaś malutka szansa jest. No ale my próbujemy tutaj wygrać tą bitwę. Jest naprawdę bardzo close. 1100 zł w naszym eku, strata 400, więc no mówię, no jest to do zrobienia. Wystarczy tutaj tak naprawdę jeden droższy item trafić, żeby wkupić się w łaski i oczywiście bitwę wygrać. No ten USP nam nie pomoże, bo to jest prawie pół koła. Tyle teraz USP Kill Confirm kosztuje. No i niestety bitwa przegrana. No ale lepiej tutaj chyba, kurczę, skrzynka mimo wszystko rzuciła ta Infernal, tak mi się wydaje, więc otwórzmy sobie ją może na buście. 1100. Ok, zróbmy coś takiego i mamy tysiaka. Ok, otwieramy dalej. Mamy 200, albo wiecie co? Mamy tak, 7 koła aktualnie. No to wydajmy sobie po 3500, tak? Dobrze liczę? Chyba tak, dobra. Jest tu USP, 900 zł.
No proszę, ty. Ale ładnie to rzuciło. 3100! Czekaj, czy mi się coś pojebało? Nie wiem w sumie. Ej, dobra. Chyba... Nie no, chyba dobrze policzyłem. Dobra, no never mind. Dobra, teraz 3,5 koła. Wydamy sobie na skrzynkę Divine. Więc otwieramy sobie na tutaj boost mode, czyli trzy takie tercje mogę tak naprawdę otworzyć, więc zobaczmy, jak to chodzi. Olympus. A niezbyt dobrze, chyba niezbyt dobrze. 139. Otwarcie kolejne. Oj, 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 no powiem wam tak, że skrzynka Infernal <laughs> no chyba wygrywa, coś mi się wydaje. Ostatnia szansa dla skrzynki Divine i powiem wam tak, że jest totalna klapa. No ten USP coś może ratować, 980, ale to jest 1500 zł, więc no chyba każdy widzi, która skrzynka <laughs> dała więcej, więc myślę, że teraz, biorąc pod uwagę, że <laughs> no już to wiemy, tak? Więc możemy sobie skrzynkę teraz Infernal wrzucić na case battle. Oj kurwa. Dobra, powiem wam tak. Ja bym wrzucił coś takiego i spróbowałbym to wygrać, a jak uda nam się wygrać, to zrobimy sobie bitwę na Jestera, albo po prostu otworzymy sobie na Jesterze, więc zobaczmy, jak to chodzi. 8 skrzynek, mamy kałacha 124, no ale TMK Hellfire, oj, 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 371, oj ten uspik, dobry stan, 762 zł, o to chodzi, stary, o to chodzi, no i zobacz, to jest ta inteligencja, tylko teraz dotrzymać do końca, utrzymać tą przewagę. Mamy AWP, to jest 250 zł, 4 skrzyneczki. Jeszcze przed nami jest Scout. Okej, bardzo ładnie. Tutaj już takie se otwarcie, 117. Znowu Uspik, bardzo ładnie. I kałach za 400 dla mojego przeciwnika. No i powiem wam tak, że o to właśnie chodziło. To jest ta inteligencja, mówiłem. Ale patrz, ej, dobra, bo to było close jeszcze przegrania tego. Dobra, i mamy 5900. No i teraz mogę zrobić właśnie to, o czym mówiłem, czyli skrzyneczka Infernal ląduje w tym momencie tak. C2 chyba tak mogę wrzucić. Coś takiego chyba jednak niekoniecznie, ale coś takiego mogę zrobić jak najbardziej, więc trzymajcie kciuki, będzie to ostatnia bitwa na dzisiejszym filmie. Przypominam, że na 1000 subów rozdaję wam kosę, więc zostaw koniecznie suba, a my lecimy. Skrzynka teraz rozgrzewkowa, jest gówno, no ale liczymy oczywiście teraz na jakiś Mega Big Queen Jester za 5400! Ja pierdolę.